Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Dlaczego inni czasem nas denerwują? Dlaczego wzbudzają w nas różne emocje, których byśmy nie chcieli? Inni mnie denerwują, ponieważ widzę, że oni nie widzą jakiejś prawdy. I postanawiam sobie, że ja im pokażę, że oni nie widzą, że jest inaczej niż oni myślą. Może nawet im w jakiś sposób pomogę. Chciałam Cię dzisiaj zachęcić, żebyś ten czas, który poświęcasz na to, żeby pomóc innym przez denerwowanie siebie, co nigdy nie jest ani skuteczne, ani miłe, żebyś przeznaczył ten czas na decyzję, żeby odkryć swoją własną prawdę. Czego ty nie widzisz? I nie chodzi mi o opinię, o jakieś mądre teorie, których tak naprawdę nie wiesz, bo nie masz stu procent danych. Tylko zgadywania, teorie to są te opinie. Tylko chodzi mi, żebyś pozwolił sobie odkryć to, co chcesz, żebyś przestał sobie przeszkadzać na drodze. I, i ja mam takie, co sobie mówię w, w momentach, kiedy zauważam, że moje wynika-, wynikające z pobudek ego motywacje mogą mi szkodzić. Mówię sobie wtedy, tak jak jest, ma być. I wtedy się otwieram na to, co chcę usłyszeć, bo to tak naprawdę nie chodzi o to, żeby tyle mówić, żeby przekonywać, tylko chodzi o to, żeby słuchać, żeby zauważać rzeczy, które życie chce nam pokazać dla nas. A jeśli będę miała mnóstwo warunków, że musi być tak, jak ja chcę, nawet, że inni muszą się tak zachowywać, bo ja wiem lepiej, jaka jest prawda, to bardzo ograniczam sobie przepływ tego, co może przepływać.
Tak jak jest, ma być. I jak to poczujesz, to już nic więcej nie musisz. Są osoby, które by dyskutowały z moim tak jak jest ma być, że to mi się nie podoba, mam prawo wyrazić opinię, jeśli posiadam na jakiś temat opinię. Okej, ale spójrz na to, czy sobie pomagasz tym. Czy masz po pierwsze jakiś wpływ na to? Czy, czy rzeczywiście zmieniasz sytuację? I czy tobie to pomaga? Czy ty jesteś silniejsza w tym, co się dzieje? Często siebie zdradzamy, żeby komuś pomóc, albo coś naprawić, albo na coś wpłynąć. I czujemy się ofiarami, bo tak naprawdę nie mamy wpływu na pewne rzeczy. I siedzimy i krytykujemy. To mi się nie podoba. Jak ona mogła to zrobić? Jak on mógł to powiedzieć? Kochani, tak jak jest, to co teraz widzisz, to co teraz się dzieje, ma być. Przestań walczyć i zrobisz sobie miejsce, żeby usłyszeć to, co sama sobie chcesz pokazać. Kocham cię.